Siemandero. Dzisiaj lecimy sobie tak trochę w innym klimacie, bo jesteśmy na West Balkans. No i co? Moja opinia odnośnie tego DLC, bo sobie już trochę pojeździłem, mam zrobione ponad 5000 km i szczerze mówiąc jestem bardzo miło zaskoczony tym DLC. Gram sobie na podstawce, bo nie udało mi się niestety uruchomić Promodsa na tym. Jak komuś się udało, to może mi napisać w komentarzu, czy coś jest potrzebne, czy jakiś fix, czy jakaś łatka, czy to po prostu ze sobą póki co nie współgra, bo czytałem gdzieś tam, że właśnie tereny Promodsa podmieniają tereny West Balkansowe, no ale niestety u mnie gra wyrzuca do pulpitu. No i póki co lecę sobie na podstawce. Jak możecie zauważyć, to zaopatrzyłem się w Tobii Eye Trackera piątkę. Także ja jestem póki co zadowolony z tego sprzętu. Na pewno nie obciąża tak gry jak OpenTrack, bo OpenTrack jako osobna aplikacja powodowała, powiedzmy, miała po prostu wysoki priorytet i zżerała dużo zasobów, przez co gra niestety trochę spowalniała. Jak już jesteśmy przy temacie właśnie zżerania zasobów, no to nowe DLC też jest właśnie, zauważyłem, że zasobożerne, bo jak wjeżdżamy na przykład do miasta, no to te FPS-y potrafią u mnie na przykład na RTX-ie 2060 12-gigowym spaść do 40, do 30 nawet w niektórych miejscach, także szczegółowość tego DLC jest na takim poziomie właśnie, że niestety te klatki spadają w dół, no ale powiedzmy, że jestem w stanie to przeżyć. Na razie nie planuję upgrade'u komputera. Jak już będę upgrade'ował kompa, no to zapewne całego, no bo teraz to wymieniłem sobie tylko grafikę, płytę główną i procesor. I też w zasadzie przepłaciłem trochę za tą grafikę, no bo to był okres covidowy i cała elektronika była tak po prostu cenowo w górze, że no patrząc na obecne ceny, no to jestem delikatnie w dupie z pieniędzmi, no ale jak już wydane, to nie ma się co nad tym rozczulać. Ale tak poza tematem optymalizacji, no to po tym DLC się jeździ bardzo przyjemnie. Tereny są bardzo ładne, są bardzo ładnie wykonane, widać szczegółowość i widać w ogóle, że ktoś poświęcił na to masę czasu, żeby to przygotować i wygląda to naprawdę dobrze. Także uważam, że jest spoko. W przeciwieństwie na przykład z poprzednimi dodatkami, no to widać jednak ten przeskok jakościowy. Właśnie odnośnie tej optymalizacji to teraz mi zaczęły FPS-y spadać, widać, że to klatkuje i spada, tak obserwuję właśnie do 40 paru, nawet do 30. Aktualnie mam 47, 48.
173. Pamiętaj,
Jednak te miasta są właśnie bardzo szczegółowo wykonane, bardzo dużo jest tutaj rzeczy,
przy zamówieniu 2 ton transport.
modeli ogólnie i tekstury niby są bardzo wysokiej jakości, tam chyba 4K czy coś takiego, ktoś mi tam coś powiedział na ten temat i tak się trochę tym sugeruje. Zresztą widać, że tu no ładnie to wygląda, nie ma co ujmować.
www.meblepik.pl.
Wygląda to bardzo, bardzo dobrze.
Nastrój. Wyjątkowe smaki. W restauracji hotelu
Fajnie jest w ogóle to wykonane, tak tutaj takie wąskie uliczki i w ogóle. Zresztą widać tutaj, ile jakiś, nie wiem, pierdół stoi na poboczach. Aktualnie mam
Ulica Jastrzębska 9.
4, kurde.
www.pl.
Moja mama mówi, że nadchodzi jakaś formacja.
42 FPS-y, widać, jak ładnie zacięło, 24, 19. No właśnie, wiadomo, jeszcze dochodzi nagrywanie i w ogóle to
Klimatu i środowiska.
wszystko ma wpływ. Jeszcze to Volvo ma interior właśnie z Turbo Squida, także on jest wykonany jednak na bardzo wysokim poziomie i też jest właśnie szczegółowy. Ma dużo poli, no to też właśnie ma na wszystko wpływ. Też się zastanawiałem właśnie nad tym Volvem, czy może Scanię sobie zrobić nowej generacji jakąś, nie wiem, może Scanię XT pod jakiś gabarycik delikatny czy coś, pod jakąś platformę. Nie mam na razie pomysłu na to, ale właśnie tak się zastanawiam, żeby nie zrobić sobie jednak Scanii i sobie śmigać Scanią właśnie z jakimś gabarytem czy coś, no bo teraz pod Wolwiakiem ciągnę dwie puszeczki na naczepie od Advera, którą bardzo polecam. No i tak to właśnie wygląda. Widać te ścinki. Wiadomo, komputer nie jest najwyższych lotów, bo w sumie nie sądziłem, że będzie mi taki potrzebny. Jest jaki jest. Na lepszym sprzęcie już pewnie jak jakiś tam 3070 będzie na pokładzie waszym, to podejrzewam, że ruszy to bez problemu, ale jak ktoś chce sobie powiedzmy grać płynnie na w miarę dobrej jakości, w sensie chodzi mi tu o skalowanie i o rozdzielczość i tekstury, no to jak ktoś ma słabszą grafikę od 2060, no to jednak chyba bym się wstrzymał jednak z zakupem. Podejrzewam, że ten Promods jest lepiej zoptymalizowany niż nowe DLC.
Ale no to jak już kto chce. No ja kupiłem, bo z nowości ode mnie, no to zamierzam robić bazy i centra logistyczne. Chcę odejść w ogóle od ciężarówek, bo pochłania mi to strasznie dużo czasu, którego ostatnio zresztą jak widać na moim kanale, że no nie za bardzo mam tego czasu, no bo trochę mi się rzeczy zwaliło na głowę. To praca, to to, to tamto i tak jakoś się człowiekowi też po całym dniu wiadomo, no nie chce, tak? No, dzisiaj się trafiła fajna chwilka, to możemy strzelić sobie traskę. Dobra, zmieścimy się, kurde, nie będziemy tu czekać 17 godzin, aż on przejedzie. No, także wracając do tematu baz i centr logistycznych, to właśnie mam taki plan, żeby sobie właśnie to robić, no bo jednak po pierwsze, no, że sprawia mi to przyjemność, po drugie, że zajmuje dużo mniej czasu, a po trzecie zauważyłem, że takie rzeczy typu właśnie baza czy tam centra logistyczne to są bardziej właśnie zależne od upodobań danej osoby i jeżeli ja bym miał zarobić na tym mniej, no to nie ma tam problemu. Ja wolę zarobić mniej, ale żeby to nie latało, bo też tak właśnie zauważyłem, że w głównej mierze spotykam się z tym, że ktoś szuka właśnie ciężarówek czy naczep, a centra logistyczne, czy tam bazy, czy tam jakieś firmy dodatkowe na mapie, czy coś, no to jednak są pomijane i w zasadzie to nie spotkałem się, może raz czy dwa się spotkałem właśnie, że ktoś próbował się tam za coś zamienić, bazę za coś na przykład, nie? Czy coś w tym stylu. No i tak sobie właśnie postanowiłem, że tak będę robił, tylko że teraz nie wiem, czy stawiać to na podstawce, czyli na gołej grze ze wszystkimi DLC, no bo wiadomo, nie będę wyłączał DLC, bo coś tam, czy zrezygnować właśnie z West Balkans na rzecz Promodsa i budować bazy na Promodsie. Także możecie dać tam też znać w komentarzu, no bo wiadomo, jednak chciałbym to robić na platformie, która ma więcej graczy. Mnie zaciekawiło to West Balkans, no i tak sobie właśnie na nim pykam, jestem zadowolony z podstawki, o dziwo. Też stwierdziłem, że w sumie kupiłem tą grę po to, żeby w nią grać, a nigdy nie miałem takiej dłuższej przygody, powiedzmy, z podstawką. Głównie to były jakieś mapy, dodatki czy fikcyjna.
której oczywiście nie zostawiam, samopas. Wiadomo, że robię dodatek Keeper Edition, który już zapewne niedługo będzie wydany. Oczywiście za darmo. Nie chcę żadnych korzyści majątkowych z tego pobierać, ze względu takiego, że no mapa fikcyjna jest za darmo, także dodatek też będzie za darmo. Niestety sama mapa w sobie już nie będzie rozwijana najprawdopodobniej, z tego co mi wiadomo. Dlatego właśnie urozmaicimy ją sobie delikatnym dodatkiem. Wiele osób na niego czeka, już tam niedużo zostało, chyba 50 subskrypcji do dobicia i dodatek będzie oczywiście wydany będzie za 0 zł po prostu do pobrania na moim Gumroadzie. To będzie dla mnie najwygodniejsze, będę miał we wgląd też statystyki, jak to się tam, na jakim poziomie się utrzymują. Wiadomo, to dla mnie też będzie ważne, a jak wrzucę to na jakiś hosting typu Mega, no to tam właśnie z tego co patrzałem, no to nie ma statystyk pobrań, albo za słabo szukałem po prostu. Także no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Póki co ja sobie dla odskoczni gram na podstawce po prostu i jest bardzo przyjemnie. Zresztą granie na podstawce jest za namową autora modyfikacji projekt Next Gen. Język mi się poplątał delikatnie, ale no namówił mnie i no jestem zadowolony. Szczerze to byłem sceptycznie nastawiony właśnie do tego, żeby grać na podstawce, ale uległem i jestem bardzo zadowolony. Nawet te autostrady wam powiem, że mnie jakoś zbytnio nie zniechęcają. Powiem wam, że to DLC jest właśnie na tyle ładnie wykonane, że człowiek zamiast jechać i się patrzeć na drogę, to po prostu ogląda okolice. Na lewo i prawo się rozglądam też, kurde, jestem normalnie pełen podziwu. Bardzo dobra robota jest tutaj wykonana, jestem zadowolony i szczerze, mimo tych ścięć, nie żałuję tego zakupu. Zresztą 70 zł na DLC, no to tam frytki powiedzmy. Nie za dużo. No normalna cena jak za DLC zresztą, co tam nie ma się co rozczulać.
Mu, tato, mu! Pamiętać tego mema? Mu, tato, mu! Może go znajdę, to wam wkleję.
Wiele benefitów.
Ale z tym Tobii Eye Trackerem to w ogóle rozgrywka jest, nie wiem, milion razy przyjemniejsza właśnie niż na Open Trucku, no bo wiadomo, że Tobii nie dość, że jest zintegrowany z grą, działa płynnie.
Gliwice, gdzie
Co tu jeszcze? No wszystko jest, kurde, elegancko. Jak się podniesiemy, to wiadomo, kamera też się podniesie. Jak się opuścimy, to kamera się obniży. Możemy sobie robić tak
stronie bilety na
i se tańczyć na przykład. I ta kamera w grze też będzie się identycznie zachowywała jak debil przed komputerem.
Napój w Stop Cafe.
No i spoko. W ogóle całkiem ciekawa historia mi się właśnie z tym przydarzyła, bo zauważyłem właśnie na Allegro lokalnie,
Lecimy z hitami.
że ktoś miał na sprzedaż właśnie wystawione Tobii Eye Trackera za
Życie mieszkańców
400 zł. Ja tam napisałem do chłopa. Chłop w ogóle nie odpisał mi na to.
Zapraszam.
Na drugi dzień spojrzałem właśnie około 9 rano i ogłoszenie właśnie już było nieaktywne i chłop napisał, że jest zarezerwowane, ale jak się nie sprzeda, no to on to wystawi do licytacji tam na drugi dzień. No i mówię, dobra, w dupie z nim, bo jakiś w ogóle dziwny chłop. A widziałem, że na Marketplace, na Facebooku ktoś miał wystawione Tobii Eye Trackera za 800. No i mówię, dobra, w sumie
Dużego zysku zapewne jest oszustwem.
przecież mnie nie strzeli w łeb przez internet. No i tak napisałem do chłopa, czy aktualne jeszcze i w ogóle. No i tak żeśmy sobie pogadali
Po reklamie.
i zaproponowałem mu 400. No co chłop mnie trochę zbrechtał. I w ogóle ja tam potem napisałem, że maksymalna kwota, którą mogę zapłacić za tego Tobii Eye Trackera, to jest 500. No i chłop się zgodził i w sumie to utargowałem sobie 300 na tym. Sprzęt jest nowy. Sprzęt jest raz użyty. Gościu sprzedawał po prostu, bo szalał mu błędnik. Jak grał, no i raz go użył, schował do pudełka, bo nie mógł po prostu na nim grać. Nie wiem, czy mu się kręciło w głowie, czy co. No ale trafił mi się taki miły kąsek. Jestem zadowolony, sprzęt jest faktycznie nowy.
Także no mam nadzieję, że długo podziała. Zobaczymy jeszcze, w jakich innych grach to się tam wpisuje. Bo szczerze mówiąc to nie odpalałem, nie miałem okazji właśnie w jakiejś innej grze tego potestować. Muszę w ogóle zobaczyć, jakie gry to dziadostwo obsługuje, bo nie wiem, tam gdzieś jest lista w internetach dostępna. Na pewno jakieś czołgi, bo mi się wyświetliła reklama na Facebooku. Także na pewno jakieś czołgi są obsługiwane, a reszta to nie mam pojęcia. Bardzo duży potencjał jest w ogóle na tym DLC do budowania czegokolwiek, żeby postawić, nie wiem, jakąś bazę, firmę, domek czy cokolwiek. Jest dużo właśnie takiego płaskiego terenu, dużo fajnych wjazdów. Także można tutaj naprawdę fajnie poszaleć, co mi się podoba, bo w sumie jak chcę zacząć właśnie robić te duperele typu domki, bazy i w ogóle, no to trochę będę miał ułatwione zadanie.
Radio 90.
Tylko nie wiem, od czego w sumie jeszcze zacznę. Na razie gdzieś tam powiedzmy jakąś firmę w Niemczech postawię, czy coś w tym stylu.
Bardzo tęskni za czymś większym. Mam tak obolałe wersy, mam tak
Zobaczymy. Jeszcze się w ogóle nad tym nie zastanawiałem jakoś tak głębiej, co by móc zacząć robić. Od czego w sensie zacząć, no bo trzeba to sobie jakoś rozplanować, najlepiej jeszcze rozrysować na kartce, żeby mieć tam jakiś plan. No, także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Wyjdzie wszystko w praniu na pewno. Na razie nic nie mówię, od czego zaczynam, żeby potem nie było jakichś tam pretensji czy coś tam. Wiadomo, bo jak ja powiem, że ja zacznę od tego, a zacznę jednak od czegoś innego, to będzie Lipton kosiara tak zwany. Otwieraj tą bramki. W ogóle wyłączyłem sobie spanko, bo grałem ze spankiem i strasznie irytujące było to, że praktycznie cały czas jeździłem w nocy. A jak ja mam zwiedzać tereny w nocy, jak tutaj nic nie było widać w ogóle. A teraz jadę sobie w dzień elegancko jak prezes i mogę sobie oglądać.
Tak wam gramy w to środowe popołudnie.
Jakoś dziwnie to wypadało, że zaczynałem w dzień, potem miałem tą przerwę i potem jeździłem w nocy i tak jakoś potem trochę za dnia ledwo co i potem znowu w nocy i takie denerwujące to się stało trochę i postanowiłem to wyłączyć, żeby mnie to nie dobijało.
I właśnie na te zapraszamy już za chwilę.
Optometrysta zaprasza na profesjonalne badania wzroku oraz po okulary w Fijalkowski, Rybnik, ulica Szorska 75.
Baba, śmieciarką baba kieruje.
www.fijalkowski.pl.
Ej, babo! Hej, babo, masz kłada?
Doświadczonych pracowników na stanowiska operator maszyn i pracownik produkcyjny. Oferuje
Śmieci od hipopotama i baba pojechała sobie.
szczegółowe informacje znajduj www.lassen.pl/praca lub pod numerem telefonu 668 200.
Siwa.
Archiwum Filomatów.
Jest
Chłop dojechał na miejsce.
co prawda nie napisany ręką,
Firmy też są bardzo ciekawe właśnie na tym DLC.
on jest przepisany bodajże przez Zana, natomiast tam są odręczne poprawki Adama.
Dużo jest tu obiektów takich właśnie, fajnie jest to w ogóle zbudowane tak, że wszystko powiedzmy do siebie pasuje.
Wiersz, który w takim tytule, który wszyscy znamy ze
I są bardzo rozbudowane właśnie wjazdy, na przykład tak jak tutaj.
Ucha to miasteczko.
I się chyba pomyliłem z wjazdem.
Ten rękopis też mamy, ale mamy
Ale fajnie tu jest właśnie. A, tutaj jest wjazd, dobra.
właśnie, który nam się kojarzy z obrzędami odprawianymi
Przyjemnie to wygląda.
w Wielkim Księstwie i w Koronie.
I ciekawie, można właśnie sobie zawiesić oko, czy jakąś fotkę właśnie fajną sobie strzelić.
Tyle w serwisie. Dzień dobry, krótko po 15. Oliwia Ciszewska za mikrofonem.
Gdzie my to zwalamy? Tam. A co to za naczepa jest? Pusta na samochody? Jakaś nowa chyba, co? Czy ja po prostu jestem zacofany? I o tym
Wybrana dla ciebie.
nie wiedziałem. Lorka taka. Fajna. To było czy nie było tego? Mi się wydaje, że tego nie było. Pierwszy raz to widzę w ogóle na oczy. Dobra, trochę krzywo też jest prosto. Parkujemy, gasimy furmanę, światełka wyłączamy i niech ktoś przyjeżdża z czymś. Z nas to ściągnąć. Tu krzywo jak ten. No, także dojechaliśmy na miejsce i ja kończę. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.